Dzisiejsze zajęcia będą dotyczyć karboksyterapii. Będziemy zajmować się szalenie ciekawym zabiegiem, albo powiedziałabym, można nawet powiedzieć taką terapią, jeżeli chodzi o skórę. Tak naprawdę możemy karboksyterapię wykorzystywać w różnych miejscach, czyli redukcja cellulitu, cienie pod oczami, rozstępy, blizny, zmarszczki, terapia przeciw wypadaniu włosów. To wszystko w obszarze zabiegu karboksyterapii może się jak najbardziej pojawić.
W momencie, kiedy my pracujemy na twarzy, naszym obszarem będzie albo, drodzy Państwo, naskórek, o którym mówiłam, albo to będzie skóra właściwa.
Stan zapalny skóry przede wszystkim występuje wtedy, kiedy przerwiemy ciągłość skóry, doprowadzimy do przekrwienia, zakrwienia, uszkodzenia. To wtedy dochodzi do stanu zapalnego i my taki stan zapalny chcemy takimi zabiegami wywołać. I nam o to chodzi, żeby włączyć taką machinę, machinę samoregeneracji.
Zaczynam najpierw od tego, że przede wszystkim wykonam dobry demakijaż. Używam mydła i teraz nałożyłam tutaj mydło. Dokładnie rozprowadzam ten produkt na całej skórze. Możemy przy niektórych zabiegach, szczególnie przy tym, przy którym planuję, połączyć teraz peeling z kwasem. Ja Wam pokażę, jak po kolei będę wprowadzać igłę. Ma ścięcie ta igła, czyli jest taka ucięta. I to ścięcie igły kierujemy do dołu, czyli do skóry.
Dwutlenek węgla w momencie, kiedy my go podajemy, on będzie rozpychał się, czyli będzie napierał na tkanki, będzie je popychał, będzie je wypychał, będzie je trochę rozgniatał. I to wypychanie będzie powodowało stymulowanie. W momencie, kiedy my podamy w dane miejsce dwutlenek węgla, nasz organizm jakby zrozumie, poczuje czy pomyśli, że jesteśmy w tym miejscu niedotlenieni i zacznie tam dostarczać więcej tlenu. A więcej tlenu dla nas to jest lepsze krążenie, dotlenienie, poprawa kondycji skóry, dochodzą do tego miejsca dodatkowe składniki odżywcze, makro, mikroelementy, witaminy, czyli tak naprawdę pobudzamy do życia.